Apetyt mają podobny do mnie. 18 półmaraton. Ruszamy. Mamy 6 km. Dzisiaj akurat Park Tysiąclecia. Śnieg miękki. Także biegnie się trochę ciężko, ale nie poddajemy się. Biegniemy dalej. Let's go. Powiem wam szczerze, że mam dopiero 9 km. Ociągam się jak żółw. Bez obrazy dla żółwi, ale ja po prostu gdziekolwiek staję, to coś widzę. Ptaki, łabędzie, po prostu wszystko. Dlatego chyba nie biegam ultramaratonów, no bo bym ja chyba biegł tydzień. Dobra, biegniemy dalej.
Mamy 18 km. Biegnie mi się dobrze, chociaż ten śnieg już mnie troszeczkę wykańcza. Bo jakbym biegł po piachu. Dobra, biegniemy. Udało się. 18 półmaraton zrobiony. Troszeczkę mnie ten śnieg wymęczył dzisiaj. Naprawdę. Po prostu jakbym biegał po piachu. Dobra, trzymajcie się. Udanego tygodnia. Peace.